Cześć kochani, z tej strony ja, jest tak bardzo rano, że nawet nie pamiętam, jak się nazywam. Wyruszam właśnie do mojego rodzinnego miasta na święta, przede mną niezła trasa i zabieram was ze sobą.
Jeszcze tylko przed wyjściem chciałam Wam pokazać, jak piękne buciki są w ofercie We Shoes You, które idealnie nadają się teraz na wiosnę. Ja bardzo lubię buty z podwyższeniem, ponieważ wydaje mi się, że one wyszczuplają mi nogi, ale na pewno dodają mi kilka centymetrów i sylwetka wtedy prezentuje się o wiele ładniej. One są bardzo zgrabne, mają tutaj takie dwie kokardeczki na przodzie.
Tu jest niezbędny wyjazdowy ekwipunek, a mianowicie ładowarka, marchwiowy soczek, mój ulubiony, bułka, torebka z wszystkimi pierdołami i woda. Przede mną, jak możecie zobaczyć, pięćset dwadzieścia pięć kilometrów i powinno zająć mi to mniej więcej pięć godzin, także ruszamy.
Dzień dobry! Dzień dobry, pies! Cześć! Kto się tak cieszy? Kto się tak cieszy, że przyjechałam ja, czyli najfajniejsza dziewczyna na świecie. Cześć, czarny piesku, który mnie wylizuje. Dzień dobry! No cześć. Lubisz mnie trochę chyba, co? Zobaczcie, zamówiłam sobie specjał, który jest jednym z moich faworytów z kuchni mojej mamy, która oczywiście gotuje najlepiej na świecie. I to jest taka moja zapiekanka i tam jest um, mięso mielone, ziemniaki, um, pieczarki, kukurydza i ser. I to jest wszystko zapiekane. I oczywiście ten cały gar jest dla mnie. Słuchajcie, my zawsze z moją mamą e, miałyśmy taką tradycję, jak jeszcze tutaj mieszkałam, że wybijała godzina osiemnasta, a my robiłyśmy sobie kawusie i zasiadałyśmy do serialu Pierwsza Miłość, e, który moja mama ogląda do dziś. E, to są jakieś jaja. Moja mama podsuwa mi telefon pod twarz i mówi: córcia, oglądałaś kiedyś Alfa?
Obrzydliwe. Chciałam właśnie zrobić porządek w swojej torebce, bo mm, była dla mnie za ciężka i zobaczcie, ile niepotrzebnych kosmetyków, to znaczy przede wszystkim są to kosmetyki do ust, było y, w tej torebce, których oczywiście nie używam naraz, więc nie mam zielonego pojęcia, po co tylko zabieram sobie miejsce. No ale przynajmniej się pozbędę i będzie od razu lżej. Zrobiłam sobie nawet świąteczne paznokcie w kolorze wielkanocnego kurczaczka. Jest to Semilac kolor sto pięćdziesiąt sześć Racing Car. On mi się już podobał od dłuższego czasu, ale nigdy nie mogłam na niego trafić. No a dzisiaj w końcu mam. Ślicznie wygląda. Jestem teraz właśnie w H and M-ie i mnóstwo osób pytało ostatnio, skąd jest moja sukienka z vloga, którego nagrywałam razem z Olfaktorią. O tytule Olfaktoria nie jest taka zła. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział, to Was zapraszam do tego materiału. I sukienka, którą tam miałam na sobie, pochodziła z H and M-u, z działu dla kobiet X L. I to nie była tak naprawdę sukienka, tylko bluzka, ale rozmiar pięćdziesiąt cztery, jak dobrze pamiętam, dlatego ja sobie zrobiłam sukienkę. I dzisiaj mam na sobie również taką zdobycz z tego działu. Jest to bluza, która mm, z założenia miała być pewnie bluzą bardziej dopasowaną, ale ja z moimi wymiarami wzięłam sobie największą, czyli chyba trzy razy X X L. I zobaczcie, ona jest na mnie taka bardzo, bardzo duża, ale prezentuje się świetnie jako właśnie taka e, zamierzona, oversize'owa bluza i ma taki piękny kolor, który mi się kojarzy z moją kolekcją lakierów hybrydowych, którą zaprojektowałam dla Semilaka na Instagram. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to również Was zapraszam do sprawdzania tych kolorów. Zastanawiam się jeszcze nad tymi okularami. Myślę nad kolorem żółtym lub kolorem różowym. Oprócz tego biorę sobie jeszcze dwa chokery. Jeden jest przepiękny, nigdy chyba jeszcze takiego nie miałam. Oraz klasyczny czarny i ten biorę z powodu tego drugiego mieniącego się, jest przepiękny. I jeszcze przy okazji moje ulubione gumki, które najlepiej trzymają mi włosy.
Chciałam Wam pokazać, jakie udało mi się dzisiaj wyrwać genialne okulary i wyobraźcie sobie, że ja dopadłam je, uwaga, uwaga, w Tesco, na takim bardzo tandetnym dziale z tandetnymi okularami e, za dziewiętnaście złotych. I przy okazji pokażę Wam, jakie jeszcze udało mi się dzisiaj kupić okulary przeciwsłoneczne, ponieważ musicie wiedzieć, że ja jestem ogromnym maniakiem okularów przeciwsłonecznych i mam w swojej kolekcji, o, nie wiem, z kilkadziesiąt par, ciężko nawet zliczyć. Te udało mi się wyrwać z H and M-u za dwadzieścia pięć złotych i też są w takim podobnym stylu właśnie tych półprzeźroczystych, kolorowych e, okularów.
A te kupiłam w Sinsayu za dwadzieścia złotych również. Tutaj mają takie gwiazdki i są w kolorze srebrnym. Też bardzo mi się podobają, są przepiękne.
Właśnie zabieram się do y, robienia mojej ulubionej sałatki, którą pokazywałam Wam nawet ostatnio w poście na blogu honorata myślnik skarbek kropka com, gdzie macie podane dokładne składniki i to, jak krok po kroku y, się ją wykonuje. To jest bardzo, bardzo prosty przepis, y, zrobiony z takiej klasycznej sałatki gyros, którą zapewne znacie, ale jest nieco przeze mnie zmodyfikowana, także jeśli jesteście fanami takich prostych, szybkich i bardzo smacznych przekąsek, to zapraszam Was serdecznie na mojego bloga, gdzie możecie wszystko sprawdzić i zrobić sobie taką sałatkę w domu. Kochani, z tych wszystkich świątecznych emocji zapomniałam Wam nagrać, co takiego znajduje się u nas na wielkanocnym stole. Niemniej jednak dzisiaj po raz kolejny zasiadam do y, wielkanocnego żurku. Dla jednych jest to żurek, a dla drugich jest to barszcz biały. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Piszcie mi proszę w komentarzach, jak jest u Was, czy u Was jest żurek, czy barszcz biały. A u mnie, niezależnie od tego, jak nazywa się ta zupa, na pewno będzie pyszna, więc zabieram się do jedzenia. Mam na sobie dzisiaj przepiękny komplet z Numi. Już kiedyś Wam pokazywałam ich ciuchy w jednym z vlogów, kiedy byłam w Poznaniu. Jeśli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam Was serdecznie do filmu Gram koncert w galerii handlowej. Nie wiem jak Wy, ale ja zawsze byłam Sherlockiem Holmesem, jeśli chodzi o odnajdywanie prezentów wielkanocnych, które rzekomo były zostawiane przez um, zajączka. Oczywiście zawsze u mnie w domu były to jakieś drobnostki, ale które niesamowicie mnie cieszyły. Pamiętam, że z moim starszym o cztery lata bratem już tydzień przed Wielkanocą rozpoczynaliśmy poszukiwania po wszystkich możliwych zakamarkach w naszym mieszkaniu. Oczywiście zawsze udawało nam się odnaleźć prezenty, które szykowali dla nas nasi rodzice. Minusem było to, że zawsze musieliśmy udawać, że jesteśmy bardzo, bardzo zaskoczeni. I nie wiem, czy u Was była taka tradycja, ale u nas było tak, że prezenty były chowane i my sami musieliśmy je odnaleźć, chodząc po całym mieszkaniu i zaglądając wszędzie, gdzie się tylko dało. Oczywiście za nami chodzili rodzice i podpowiadali nam, czy ciepło, czy zimno. Zawsze była to przeogromna frajda i wspominam to z wielkim uśmiechem na twarzy.
Zabrałam Was teraz do mojego pokoju, w którym mieszkałam, kiedy byłam w Zgorzelcu. I zobaczcie, tutaj są moje wszystkie nagrody, ponieważ ja nie lubię takich nagród trzymać w domu, dlatego moja mama zawsze wszystko z wielką chęcią przechwytuje. Tutaj była nagroda specjalna, którą wygrałam na festiwalu w Opolu. Następnie nagroda mm, Viva Comet za debiut roku. Tutaj nagroda Young Stars Festival za teledysk roku do piosenki Naga. Tutaj jest moja złota płyta za album Honey. Tutaj jest y, wokalistka roku y, przyznana przez radio y, Fama. Tutaj jest jeszcze jedna z moich nagród, którą zdobyłam w roku dwa tysiące ósmym, jak widzicie, czyli chodziłam jeszcze do szkoły i ona dotyczyła e, przeglądu twórczości Jacka Kaczmarskiego. E, tutaj jest nagroda na festiwalu Top Trendy, jest bardzo ciężka, naprawdę. I tutaj jest pierwsze miejsce za talent roku. Chodziłam też również do liceum jeszcze. I tam z tyłu złota płyta za album Milion, który miał swoją czwartą rocznicę szesnastego kwietnia. Także napisałam Wam taki bardzo fajny, długi post na blogu, gdzie możecie znaleźć wszystkie ciekawostki dotyczące tego albumu, między innymi dlaczego nazywa się właśnie Milion. I tutaj mamy również nagrodę z festiwalu w Opolu. Dobra, znalazłam coś jeszcze. Nagroda w kategorii muzyka. Też był to jeden z przeglądów, który odbywał się w moim rodzinnym mieście. To płyta, którą nagrałam w amatorskim studio moich znajomych z liceum, którą sfinansował mi burmistrz mojego miasta. I tych płyt powstało zaledwie tysiąc sztuk i to naprawdę świetny rarytas dla um, fanów, którzy są dla, ze mną od początku. Z perspektywy czasu wygląda ona <laughs> niesamowicie tandetnie, ale w tamtych czasach było to dla mnie bardzo fajne doświadczenie. Kochani, walizki już spakowane, komu w drogę temu czas, przede mną kolejne pięćset kilometrów do pokonania i ponad pięć godzin do Warszawy. Całe szczęście, że wyjeżdżając prosto ze Zgorzelca, yy, trafiam na autostradę, która prowadzi bezpośrednio do Warszawy. Także to jest ogromny plus tej całej trasy. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój film ze świąt. Liczę na Wasze komentarze, łapki do góry, subskrypcje i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że spędziliście wspaniały świąteczny czas. Wypoczęliście, najedliście się i mieliście uśmiechy na twarzy od ucha do ucha. Przesłałam Wam gorące buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmie.